Wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tę część Polski, jak i również Nysę i naszą szkołę nawiedziła powódź. Kataklizm przerażający, straszny. Żywioł, który wdarł się do naszej szkoły, przerwał dopiero co rozpoczęty rok szkolny. Spowodował to, że dzieci znowu musiały zostać w domu pozbawione opieki dydaktycznej, opieki wychowawczej. Ale rodzice, część uczniów również i nauczyciele pojawili się w szkole, żeby pomóc tej szkole, przede wszystkim kolokwialnie mówiąc, odgruzować się z tego wszystkiego i usunąć to, co jest do usunięcia, żeby można było wejść z renowacją naszej szkoły. Szkoła poniosła straty wielomilionowe. Po kilku tygodniach mogliśmy już bezpiecznie wrócić do szkoły i rozpocząć proces dydaktyczny, natomiast remonty trwają do dnia dzisiejszego. Już tyle czasu minęło. Za chwilę będzie rok, a remonty jeszcze trwają. To też pokazuje, w jaki sposób nasza szkoła ucierpiała. Tutaj w pobliżu, akurat nie w sąsiedztwie, mamy szpital miejski w Nysie. Cała Polska pokazywała właśnie szpital. My jesteśmy mniej więcej na tym samym poziomie. I tutaj właśnie nasza szkoła też, e, właśnie tak ucierpiała. Cieszymy się z każdego daru, z każdej wyciągniętej dłoni, z każdej złotówki, z każdego dobrego słowa. Darczyńców naprawdę bardzo dużo było na już, na tę chwilę. No i później oczywiście, e, do dnia dzisiejszego jeszcze doznajemy właśnie tych, y, gestów pomocy, gestów wyciągniętej dłoni. Cieszymy się, że dzisiaj możemy w naszej szkole gościć przedstawicieli Archidiecezji Łódzkiej, y, bo to właśnie w Archidiecezji Łódzkiej Caritas tejże diecezji podjął się, e, trudu, e, dokonania zbiórki na rzecz naszej szkoły, aby wspomóc naszej diecezji, bo przecież nasza szkoła jest szkołą diecezjalną, i naszej szkole, e, w jaki sposób uporać się z tymi właśnie problemami finansowymi. Za to jesteśmy serdecznie wdzięczni.
Orszak Trzech Króli wydawać by się mogło, że w styczniu wędruje ulicami polskich miast i wiosek, ale łódzki Orszak Trzech Króli ma to do siebie, że wędruje właściwie przez e, cały rok, bo długo trwają przygotowania, e, później e, wspólne e, dziękowanie tym, którzy pomogli e, zorganizować Orszak Trzech Króli, ale Orszak Trzech Króli to także część charytatywna, dar dla nowonarodzonego.
który wędruje co roku do innych dzieciaków potrzebujących. W tym roku wydawało nam się, że właśnie te tereny dotknięte pomocą, dotknięte powodzią, szkoła w Nysie ogromnie tej pomocy potrzebuje, więc właśnie szóstego stycznia wędrowaliśmy ulicą Piotrkowską, śpiewaliśmy kolędy, zbieraliśmy dary. Ta zbiórka trwała przez jakiś czas jeszcze później, aby dziś Orszak Trzech Króli przyjechał do Nysy przekazać dar dla nowonarodzonego, ale o tym to już chyba pan dyrektor Caritas coś więcej powie, ile uzbieraliśmy, ile funduszy trafi do nyskiej szkoły.
Z wielką radością przekazujemy dzisiaj ten symboliczny czek. Oczywiście w ślad za nim idą pieniądze, które zebrali darczyńcy w Archidiecezji Łódzkiej. Również darczyńcy spoza diecezji, z całej Polski pojawiły się wpłaty, za co bardzo wszystkim darczyńcom jesteśmy wdzięczni. Jak Państwo widzą, uzbieraliśmy kwotę sto pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote. Zbieraliśmy na remont szatni dla dzieci w, w szkole w Nysie i dzisiaj ten czek na ręce pana dyrektora dzieci i młodzieży szkoły chcemy przekazać. Pieniądze przekażemy do Caritas Diecezji Opolskiej, która dba o to, żeby one były wydatkowane w sposób celowy. Raz jeszcze wszystkim, którzy przyłożyli swoją rękę, podzielili się swoimi pieniędzmi ze szkołą w Nysie, bardzo dziękujemy i z przyjemnością te pieniądze przekazujemy, żeby służyły waszej społeczności jak najlepiej.
Bóg zapłać.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Trzymaj się. Trzymaj się.
O, tak.
Pięknie.
Czy ksiądz biskup zechce?
Tak, dobrze.
Jeszcze dwa słowa od księdza biskupa.
Pragnę w imieniu biskupa opolskiego Andrzeja i swoim i Caritas Diecezji Opolskiej serdecznie podziękować Wam i przez Was wszystkim darczyńcom, ofiarodawcom, którzy złożyli swoje ofiary na ten cel, aby tutaj no, ta szkoła mogła, myślę, że to, to jest dobry czas jest teraz, bo przed wakacjami, w okresie wakacyjnym zwykle remonty ruszają tak mocną parą, więc żeby można było od nowego roku szkolnego już w pełni tak wyremontowane te szatnie mogły służyć uczniom i tym z szkoły podstawowej, i z liceum ogólnokształcącego. Bardzo serdecznie dziękuję i błogosławię wszystkim darczyńcom i ofiarodawcom, bo tak to jest. Więcej jest radości z dawania, aniżeli z brania, czytamy, nie? W dziejach apostolskich. I to ta radość dawania też niech się wam udzieli. Szczęść Boże i Bóg zapłać.
Bardzo dziękujemy.
Bóg zapłać, dziękujemy bardzo.
Wszystkim naszym darczyńcom machamy i pozdrawiamy z Nysy.
Tak.
I już na następny Orszak Trzech Króli się przygotowujemy.